Radiogram Radia Akadera.
Witam serdecznie, Hania Porzuczek przy mikrofonie. Już niedługo połączymy się telefonicznie z naszym pierwszym dzisiaj muzycznym gościem. Mowa o zespole Plug'n'Blues, którego piosenka Mój blues znajduje się wśród propozycji do listy przebojów kultowej Akadery.
Radio Akadera.
Łączymy się telefonicznie z Tomkiem Łabowiczem z zespołu Plug'n'Blues. Ich piosenka Mój blues znajduje się wśród propozycji do listy przebojów kultowej Akadery w tym tygodniu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, bardzo miło, że dzwonicie.
Plug'n'Blues, może przedstawimy słuchaczom wasz zespół. Skąd jesteście?
No cóż, jesteśmy z pięknego miasteczka znajdującego się blisko Legnicy. Miasteczko nazywa się Chojnów na Dolnym Śląsku. Jest to 12-tysięczne miasteczko. No i tam, korzystając z możliwości Domu Kultury miejscowego, realizujemy próby.
Mhm. Od kiedy ta przygoda z zespołem się zaczęła?
Dokładnie to był luty, pamiętam to jak dziś, 9 luty, kiedy gramy pod nazwą Plug'n'Blues, a rok 2018, czyli niebawem będziemy obchodzili pięciolecie istnienia.
Mhm. Wy niedawno wydaliście płytę Taki los.
Tak, tak. To jest nasz debiut. No, bardzo jesteśmy dumni, że ta płyta powstała. Tutaj wielkie podziękowania dla osoby, która jest wydawcą. Robert Grześkowiak reprezentuje wytwórnię Flower Records. No i no, że nam zaufał, że zaakceptował ten materiał. No i że podjął się tego wydawnictwa, z którego się bardzo cieszymy.
Czy ta piosenka, którą my znamy, Mój blues, ona w jakimś stopniu jest reprezentatywna, jeżeli chodzi o ten album?
Powiem tak, album składa się z 11 utworów i no, ja jestem autorem tych utworów, jeśli chodzi o tekst, no w większości też i muzykę. No, Taki los z pewnością, mówię o tytule utworu, to jest ten utwór no, wiodący. Również płyta oczywiście jest pod takim tytułem. Mój blues jak najbardziej też. To jest utwór, który no, opowiada pewną historię, tu nie będę jakby tłumaczył, każdy słuchający interpretuje to na swój sposób. No ale no właśnie te utwory to jest pewna historia, pewne jakby etapy życia. Jesteśmy już dojrzałymi facetami, jest nas czterech, jest najmłodszy Kuba Matys, klawiszowiec, Irek Matys, basista, Irek jest wujkiem Kuby, więc tutaj są powiązania rodzinne. Waldek Winkler, perkusista, no i moja skromna osoba Tomek Łabowicz, gitara i śpiew.
Czy wy, kiedy komponujecie utwory, to robicie to razem, czy ktoś tutaj wiedzie prym?
No aranż oczywiście jest wspólny, natomiast w większości przypadków po jakimś tam obrobieniu materiału, aranżu utwory są no, gotowe do dyspozycji. Cieszę się, że aż na drugim końcu Polski nas słuchacie. Jest to bardzo miłe i jeszcze na dodatek jesteśmy kandydatami na waszej wspaniałej liście przebojów. Super.
My również się cieszymy. Zapytam jeszcze o płytę. Czy ta płyta powstawała długo?
No jest to dorobek jakby tych 5 lat.
Mhm.
Natomiast co było powodem, że ta płyta w ogóle powstała? No nie ukrywam, że pokazujemy się na różnych festiwalach, w miejscach. Ja zawsze mówię takim prostym językiem, tam gdzie nas chcą, tam gramy, więc tych koncertów troszeczkę było. No i pojawiały się pytania, czy macie panowie płyty, gdzie was można posłuchać, więc to było jakby głównym powodem do tego, że podjęliśmy decyzję, żeby ten materiał nagrać. No jeśli, jak już ten materiał, to muszę też wymienić nazwisko Darka Witkowskiego, który jest właścicielem studia Megawatt i który zajmował się miksem i masteringiem, więc współpracując z Darkiem w sposób bardzo krótki, to też można poczytać w różnych opracowaniach, które teraz się pojawiły, bo to była historia jednodniowa, 27 listopada. 11 utworów nagraliśmy na scenie Legnickiego Centrum Kultury i właściwie, no tutaj nie chcę przekłamać, ale w większości przypadków jeden raz tylko zagraliśmy te utwory. No ja później w ciągu dwóch kolejnych dni dośpiewałem wokal, a następnie cudowny trębacz Patrycjusz Gruszecki, który jest jakby tutaj no, gwiazdą na tej płycie, nie ukrywajmy, bo to jest znany jazzowy trębacz, w 7 utworach dograł trąbkę. Więc taka jest historia powstania płyty. No, można powiedzieć, emocje na tej scenie to były równe emocjom, aczkolwiek mieliśmy słuchawki pozakładane, takim emocjom jak na koncercie prawdziwym, więc tak powstała płyta.
Czy w związku z wydaniem tej płyty planujecie trasę koncertową?
My jesteśmy amatorami.
Mhm.
My nie mamy menadżera i też nie jesteśmy nastawieni na jakieś, powiedzmy, zmianę, radykalną zmianę w naszym życiu. Każdy z nas ma gdzieś tam to życie poukładane, więc my chcemy grać, my się cieszymy graniem, cieszymy się, że ktoś nas słucha, a oczywiście jak pojawi się możliwość pokazania chociażby w waszym cudownym mieście, no to z przyjemnością to zrobimy.
Mam nadzieję, że to się kiedyś uda.
Myślę, że możemy zaprosić wszystkich słuchaczy do tego, żeby głosowali na waszą piosenkę Mój blues, tak żeby poradziła sobie jak najlepiej w najbliższym notowaniu naszej listy przebojów.
Bardzo dziękuję. No pozostaje mi serdecznie pozdrowić słuchaczy Radia Akadera.
Akadera. Mhm.
Dokładnie. I no, cieszymy się niezmiennie. Jesteśmy no, szczęśliwi, że tam nas słuchacie, jeszcze znajdujemy się, czy kandydujemy do listy przebojów. Cudowne. To jest cudowne.
Za chwilę zagramy piosenkę Mój blues. Naszym gościem był Tomek Łabowicz z zespołu Plug'n'Blues. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.
Mówili mi wciąż, do niczego nie nadajesz się. W szeregu stój, nie wychylaj się. W szeregu stój, nie wychylaj się. Nie rób tego, bo to złe. W szkole zdolny, ale leń. W ławce grzecznie siedź, cicho bądź. W ławce grzecznie siedź, cicho bądź. Chcieli złamać mnie, deptali godność mą, pogrążyli w mroku, nie dałem się. Pogrążyli w mroku, nie dałem się.